Twoje życie właśnie przestawia się na inny wymiar. Cześć, jestem Diana i dzisiaj powiem Ci o zatrzymaniu, które prowadzi do cudu. Zacznę od tego, że nie każdy zatrzymuje się w życiu z własnej woli. Czasem to życie zatrzymuje nas, odcina, zamraża, rozpada na drobne kawałki wszystko, co jeszcze przed chwilą było nasze. Kilka lat temu poczułam wyraźnie, że czas się zatrzymał. Nie w teorii, nie jako metafora, a w ciele, w oddechu, w rzeczywistości. Z dnia na dzień wszystko, co znałam, zaczęło się rozpływać. Rozpływać dlatego, że nie było to dramatyczne, nie z hukiem, ale aż dziwnie lekko. Tak jakby wyższa część mnie, dusza, wzięła mnie za rękę i powiedziała: zaufaj, teraz ty, teraz tylko dla ciebie. Na początku szło miękko, poddanie, transformacja, uzdrawianie. A ja z pokorą, której uczyłam się przez lata, poddałam się wszystkiemu. Ciało zaczęło płakać, to, czego ja przez lata nie umiałam wypłakać. Przeszłość wychodziła przez pory skóry. Relacje odpadały jak stare liście. Zamiast walczyć, pozwalałam. Zamiast działać, czułam. Dzisiaj sama jestem dumna, że potrafiłam mimo wszystko tak po prostu zaufać. Każda chwila w naturze była jak zasilanie z samego źródła. Las, łąka, woda, słońce. Wchodziłam to jak w łono matki. Tam wszystko było prawdziwe. Tam oddychałam sobą.
Ale potem przyszło coś więcej niż zatrzymanie. Zastój, a z nim lekkie przerażenie, bo nie było to nic się nie dzieje, ale nie da się nic zrobić. Nie wiem, czy rozumiesz, co przez to chcę powiedzieć. Było to dziwne odczucie, jakby świat mnie wyłączył, jakby czas się zakleszczył, jakby energia zatrzymała się w połowie ruchu i powiedziała: nie teraz, tu zostajesz, patrz. Oczywiście próbowałam stawiać kroki po cichu, po swojemu, jednak życie od razu odpowiadało zamknięciem, przeszkodą, chorobą, awarią, ciałem krzyczącym nie. A ja po prostu nie miałam wyjścia. Mogłam tylko być. I wtedy wreszcie nawet to odpuściłam. Wtedy nauczyłam się czegoś, czego nie uczy żadna szkoła, żadna książka, żadna duchowa teoria. I tym podzielę się właśnie z Tobą w podziękowaniu, że tu jesteś. Nie wszystko, co nieruchome, jest martwe. Czasem największe życie toczy się w bezruchu. Doświadczyłam tego i wiem, o czym mówię. Zatrzymanie to nie kara, to dar. Tylko trzeba mieć odwagę go przyjąć. Ja też się bałam. Wielkie transformacje nie dzieją się w świetle reflektorów. Dzieją się w cieniu, w ciszy, właśnie w zastoju. Mówię Ci o tym, bo sama przez to przeszłam. Widziałam z boku, jak świat biegnie, jak ludzie robią, działają, walczą o więcej, szybciej, mocniej. A ja stałam. Bez planu, bez celu, bez niczego.
Było to trudne. Kiedyś byłam z tej drugiej strony, gdzie właśnie się biegnie, działa, walczy szybciej, mocniej, więcej. Ale to właśnie wtedy, bez tego planu, bez celu, bez niczego, narodziło się we mnie nowe. Dziś czuję, że to się domknęło, że moja dusza znowu mówi: teraz świat już na ciebie czeka, masz nową jakość, masz inną obecność. Teraz nie pędź, ale idź, idź już do przodu. Bo jak popatrzę na to, to teraz, właśnie teraz jestem kimś innym niż parę lat temu. I nie wiem, kim dokładnie. I to jest w tym najpiękniejsze, powiem Ci szczerze. Ciekawe, uwalniające, bo nie muszę wiedzieć. Ale wiem jedno. Prawdziwa siła rodzi się nie w działaniu, ale w umiejętności zatrzymania się i zaufania. Docierasz do najgłębszej części siebie. Wiem, że nie każdy ma odwagę nic nie mieć, żeby mieć wszystko. Nie każdy ma gotowość, by umrzeć dla starego życia, zanim urodzi się nowe. Ale jeśli mnie słuchasz i czujesz, że coś cię zatrzymało, że stoisz, nie walcz z tym. To może być najpiękniejszy, największy prezent twojej duszy dla ciebie.
Może Twoje życie właśnie przestawia się na inny wymiar. Pozwól sobie nie widzieć, nie robić, nie być potrzebnym, po prostu być. I to wszystko. I wtedy zacznie się dziać prawdziwa magia w Twoim życiu. Nie taka z fajerwerkami, taka z oddechem, z obecnością, z sobą. Chcesz więcej? Zapraszam Cię na moją stronę diana mazur kropka e u. Tam poczytasz wiele ciekawych historii z mojego życia na blogu. Jeśli podoba Ci się to, co mówię, czujesz to, podziel się z innymi, zostaw komentarz, zasubskrybuj mój kanał. Za każdy ruch jestem Ci wdzięczna i niech wróci do Ciebie pięknie pomnożone to, co dajesz innym. Zostawiam Cię dzisiaj z tym pięknym tematem do wglądu i ze zdaniem wartym zapamiętania, że Twoje życie właśnie przestawia się na inny wymiar. Nie przez to, co robisz, ale przez to, kim się stajesz, gdy pozwalasz sobie być naprawdę. Miej cudowny czas.